Halo, halo, cześć, witam kryptowaluciarzy w kolejnym odcinku na kanale Krypto Inwestycje i w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie trochę o tym, co się dzieje na rynku kryptowalut, bo dzieje się dużo, aczkolwiek no, mamy te takie wakacje, mamy trochę nudy, ale mam jeden bardzo gruby news, dosłownie sprzed chwili, o którym zaraz sobie powiemy. Standardowo, jeżeli odcinek się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz i w opisie macie wszystkie przydatne linki związane z tutaj moją osobą, Twittera, Telegrama, wszystko co potrzebujecie. Na start Crypto Bubbles widzimy, tak wygląda za tydzień, więc jak wejdziemy sobie na ten rynek altcoinów, to w przeciągu tygodnia widzimy, że alty są trochę na zielono, że trochę nam tutaj porosło i wygląda to dobrze. Jak wejdziemy sobie tutaj na miesiąc, jest to oczywiście trochę gorzej. No jak wejdziemy na dzisiejszy dzień, no to widzimy, że jest w miarę zielono. Tutaj Open Ledger jest pierwszym listingiem od niedawna, który się zlistował i rzeczywiście po listingu ma wzrosty, bo zazwyczaj po listingach te wszystkie projekty miały dość mocne spadki, a tutaj mamy do czynienia z projektem, który wylistował się dzisiaj za 55 centów, a przebił prawie 2 dolary. Tam dobił do prawie 2 dolarów, także to jest pierwszy taki gruby, gruby news. No i lecąc już tutaj do typowych newsów, które mam przygotowane, to pierwszy stablecoin FRNT od jednego ze stanów USA. Stan Wyoming wypuszcza własnego stablecoina. Frontier Stablecoin jest w 100% pokryty dolarem i krótkimi obligacjami USA. Jest to ciekawy news z tego powodu, że wiecie, całkiem niedawno powstał stablecoin od Donalda Trumpa, a teraz powstaje nam informacja o tym, że stan w USA, czyli Wyoming, chce wypuścić własnego stablecoina. Jest to gruby, gruby news, zobaczymy, co z tego będzie. I mam w sumie jeszcze jeden bardzo ciekawy news, taki typowo na bieżąco, że CTO Ledgera ostrzega o bardzo groźnym ataku, który może wpłynąć na transakcje na wielu blockchainach. Istnieje ryzyko utraty środków, także generalnie jest to news na szybko podany. Ja tutaj od Świat Krypto go wziąłem i sam się w to do końca nie wczytywałem, ale w dużym skrócie nie róbcie transakcji na DEX-ie w tym momencie. Podobno to dotyczy portfeli właśnie sprzętowych, jak i zwykłych portfeli jak MetaMask, więc generalnie lepiej nie dotykać żadnych transakcji w tym momencie. Dajcie sobie spokój, aż po prostu, no pewnie jak wy będziecie to oglądać już jutro, z rana, to już będziemy wiedzieć znacznie więcej. Może to spowodować jakieś spadki, bo zaraz się dowiemy o bardzo dużych stratach. No ale należy na to uważać i po prostu w tym momencie lepiej nic nie robić. To jest taki news dosłownie na bieżąco. A przechodząc już do reszty newsów, które mamy tutaj przygotowane, to Strategy, czyli firma Saylora, puka do S&P 500. No i tutaj bardzo ciekawa sprawa, że MicroStrategy osiągnęło kapitalizację, która powinna, dzięki czemu mogliby być uwzględnieni w wykresie S&P 500, czyli 500 największych firm w Stanach Zjednoczonych, Ale uwaga, nie działa to z automatu, że nie chodzi tylko o kapitalizację, tylko jest tam jakaś rada, powiedzmy gabinetowa, oczywiście wymyśliłem sobie to, i oni muszą wpuścić taki projekt do S&P 500. No i MicroStrategy pomimo osiągnięcia kapitalizacji odpowiedniej nie zostało wpuszczone, jako że jest ryzykownym aktywem. No i to jest bardzo taki dziwny news z tego powodu, że no Strategy powinno zostać wpuszczone. Jeżeli tylko by zostało wpuszczone, no to ceny akcji by poszły dość mocno do góry. Dodatkowo poza nami, inwestorami, wiecie, jakimiś tam osobami, które inwestują w Strategy, no to jest bardzo dużo indeksów emerytalnych, które by po prostu zainwestowały z automatu w MicroStrategy z tego powodu, że są na S&P 500 w ramach dywersyfikacji. No i tutaj Strategy nie zostało dopuszczone, ale Michael Saylor nie pozostawił tutaj winny i dokupił kolejne bitcoiny i powiedział, że się nie podda. Także no zobaczymy, co z tego będzie. Bitcoin w tym momencie 112 tysięcy dolarów, więc jakoś się trzyma od tych 7 dni, lekkie tutaj podbicie, bo było znacznie gorzej. Jednak w perspektywie miesiąca, no 13 sierpnia, 14 sierpnia mieliśmy top, czyli prawie miesiąc temu. No i w tym momencie lekko, lekko odbijamy, ale nie jest kolorowo. Ondo ponad 100 tokenów akcji ETF na Ethereum. Ondo wystartowało z tokenizacją ponad 100 amerykańskich akcji i ETF-ów na Ethereum. Wkrótce dojdzie do tego BNB i Solana. No Ondo się bardzo dobrze rozwija. Zobaczymy sobie, jak cena tutaj Ondo w tym momencie. Ale no możemy zobaczyć, że generalnie te altcoiny nie strzelają tak jak powinny. Pojawia się bardzo dużo newsów, a jednak te altcoiny sobie tak nie dają rady, tak? Widzimy, nie ma tego typowego alt seasonu jednak, tak samo Chainlink, coś mi tutaj z internetem jak coś laguje, tak samo Chainlink, no dobrze wiemy, że zrobił bardzo dużo dobrych partnerstw, a w tym momencie nic to nie daje i ta cena no nie rośnie tak jakbyśmy chcieli. Jednak uważam, że kropla drąży skały i prędzej czy później dobre projekty będą tutaj rosły. Porządek ze stablecoinami spoza Unii Europejskiej. Szefowa Europejskiego Banku Centralnego mówi, jeśli jakiś dolarowy stablecoin chce działać w Europie, musi grać według twardych zasad, pełne rezerwy, wykup 1 do 1, porządny nadzór do zapowiedzi w Unii Europejskiej. Oczywiście, wiecie, Unia może sobie tutaj pomachać wbrew pozorom na tym rynku kryptowalut, w sensie regulacyjnie, MiCA i tak dalej, nie? Ale dobrze wiemy, że my tutaj kryptowaluciarze używamy USDC i USDT i nawet jak to będzie znikać z giełd, no to ciężko, żebyśmy przestali przeliczać cenę bitcoina do dolara i zaczęli przeliczać ją do euro, bo jakby rynek tak nie działa i myślę, że pomimo jakichś tam regulacji i tak dalej, no to ciężko będzie im to po prostu wszystko przepchnąć, no jednak trzeba na to uważać. Nasdaq dociska spółki drukujące akcje na krypto. Giełda Nasdaq przygląda się firmom, które emitują nowe akcje tylko po to, by kupić krypto i podbić kurs. No bo ostatnio mieliśmy do czynienia właśnie z tym, że coraz więcej firm zaczęło drukować akcje, sprzedawać swoje akcje po to, żeby kupić bitcoina i ethera. No i w pewnym momencie można sobie zrobić coś takiego, że można spojrzeć, ile firma ma bitcoina i można na tej podstawie wyliczać wycenę firmy. Jeżeli się to po prostu spina, to dokupujecie więcej akcji, bo firma ma odpowiednio dużo bitcoina, a jeżeli ma po prostu za mało bitcoina względem cashu, no to po prostu można nie kupować tych akcji. I to generalnie jest takie, wiecie, trochę shady. Tym samym właśnie SharpLink będzie ciężej zbierać środki na zakup Ethera. Przy wzroście Ethera mamy efekt flywheel, gdzie SharpLink wyżej wyceniany, bo Ethereum jest droższe, ale jeśli nie doczekamy się szybkiego kolejnego ATH, to SharpLink będzie zmuszony wstrzymać się z zakupami. No bo właśnie tutaj jest to, że wiecie, firma posiada nagle kapitalizację, dajmy na to 10 miliardów, no i posiada 12 miliardów w Etherze i to jest takie, no wiecie, w takim razie warto kupić tą firmę, nie? Można by było powiedzieć. No i tutaj właśnie Nasdaq się bierze za to, bo w tym scenariuszu, co ja powiedziałem, jest to oczywiście bullish, ale w drugim scenariuszu może być to bardzo właśnie takie ryzykowne. No i WLFI wystartował World Liberty Finance. Mówiłem o tym projekcie właśnie w poprzednim odcinku 1 września, kiedy startował. Mniej więcej próbowaliśmy przewidzieć, jak się zachowa. No i co? Mieliśmy bardzo mocny dump do 17 centów. W tym momencie trochę to odbiło. Mamy 21 centów. Wybuchła nam drama z Justinem Sunem, gdzie początkowo zablokowali mu depozyty, żeby nie mógł sprzedawać. No generalnie cyrk na kółkach, tak myślę, że można powiedzieć. Wyszło z tego, że zdecentralizowane finanse po raz kolejny nie są zdecentralizowane. Jednym słowem masakra. Ray Dalio, krypto zyskuje, gdy dolar się rozwadnia. Legendarny inwestor ostrzega USA, są pod koniec dużego cyklu zadłużenia i generalnie tutaj Ray Dalio to jest bardzo taki popularny inwestor, znany i tutaj ostrzega, że po prostu pojawia się dość duży problem na świecie i tutaj jeżeli Fed osłabnie politycznie, mogą ucierpieć obligacje, może ucierpieć dolar i to będzie znacznie lepsze dla rynku krypto. I możemy to też widzieć również po kursie złota, bo jak wpiszemy sobie kurs złota, to złoto jest cały czas na ATH. Dzisiaj znowu złoto wybiło ATH. W tym momencie za uncję złota trzeba zapłacić 3600 dolarów, pomimo że dolar jest tani, co by było, gdyby dolar był droższy, no bo dolar dzisiaj 3,65, coś koło tego. Także no, to też jest ciekawe. Obserwuję, aczkolwiek kiedy złoto rośnie, to ten kapitał z krypto trochę ucieka do złota, więc to też jest takie coś, że nam kryptowaluciarzom przydałoby się, żeby właśnie przestało złoto rosnąć, a kapitał z powrotem napłynął do rynku krypto. A propos rynku krypto, to odezwał się znowu do mnie projekt Bitcoin Hyper. Jest to taki memecoin, który właśnie w tym momencie ma swojego presale'a. Jeżeli ktoś chce, możecie wrzucić tam parę swoich dolarów i zobaczymy, co z tego będzie oczywiście. Ja dostałem za to tokeny od nich. Mają tutaj jakieś ciekawe współprace, za niedługo ruszają ze swoim tokenem. No, zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście riski dość mocno, ale można wrzucić reflinka, oczywiście zostałem w opisie. Mega wieloryb rotuje z Bitcoina do Ethera. O tym to już też kiedyś mówiłem, że właśnie jeden z największych graczy sprzedał część Bitcoina i zaczął skupować Ethera. 866 tysięcy Etherów, czyli ponad 4 miliardy dolarów doleciało do jego tutaj właśnie portfela. Także ludzie zamieniają powoli tego Bitcoina na Ethera, no ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądać długoterminowo i ja jednak jestem zdania, że Ether jeszcze fajne wyniki zrobi. Aczkolwiek zastanawiam się, czy nie zrobić paru ruchów, ale o tym powiem być może w jutrzejszym filmie. No i obniżki stóp w USA. Co na to rynek? Dane z rynku pracy w USA były bardzo słabe. W sierpniu przybyło tylko 22 tysiące miejsc pracy, a spodziewano się ponad 75. To już czwarty miesiąc słabego zatrudnienia, więc giełda tutaj bardzo nam robi się słaba. No i w dużym skrócie prawdopodobnie będą obniżki stóp, co jest niby bullish. I teraz tak, Tom Lee z firmy Bitmine mówi, że ma być jak powtórka z 1998 i 2024. Wtedy cięcia stóp dały bardzo mocny rajd do końca roku, czyli jeżeli by przyszły cięcia stóp, rynek będzie rósł i jesteśmy zarobieni. Inni traderzy również ostrzegają, że obniżki to tańszy pieniądz, ale problemem jest ryzyko recesji. No i wiecie, nie chcemy, żeby też giełda była w dupie, nie? Żeby powstała recesja. To jest znowu złe dla rynku krypto. Są też głosy, że gospodarka zmienia się strukturalnie, firmy produkują więcej, z mniejszą liczbą pracowników, efekt AI, automatyzacji i to może pokazywać, że pomimo słabych wyników, no to już nie ma co patrzeć tak na te wyniki, bo giełda, firmy są dalej mocne, tylko po prostu wykorzystują AI. Wiecie, ciężko na to wszystko powiedzieć, jak to wygląda, bo czynników jest masa, i rynek jest bardzo dynamiczny. Myślę, że we wszystkim jest trochę prawdy, a to, jak zachowa się rynek, no to tego nikt z nas oczywiście nie wie. To by było na tyle w tym odcinku, taki szybki newsowy update. Ważnym newsem jest właśnie to info z tym ledgerem. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, widzimy się w jutrzejszym filmie. Pozdro!